Raper Mata, Marysia
Taka jedna roślinka, która potrzebuje świetlówki i szafy. Tak zwana szaforośl.
i polskie piekiełko, czyli dalszy ciąg takich działań policji, przy których nawet najgorsza obelga nie wywoła takich szkód wizerunkowych dla tej formacji, jak podejmowane przez nich nieprzemyślane czynności. I mógłbym godzinami mówić, dlaczego policjant dziennikarza może nazywać debilem, a w drugą stronę to nie działa. Powiem prościej. I to w taki sposób, aby może każdy policjant zdał sobie sprawę, że jeżeli chodzi o opinię o was, to parafrazując klasyka, jeszcze nigdy tak wielu z was nie zawdzięczało tak wiele, tak niewielu. Witam serdecznie. Raper Mata i patointeligencja policji. Mamy wtorek, a przypominam, wtorki to odrobina merytoryki, czyli nie tylko przepisy, ale przede wszystkim omawianie zagadnień związanych z prawem. Ocieramy się oczywiście o tematy kontrowersyjne.
O mój kanabisie, rozwijaj się.
I dobrze, bo warto czasem ruszyć głową, a nie ocierać się swoją postawą o dowcip z minionej epoki, czy niektórzy by powiedzieli słusznie minionej, że postrzelony w głowę milicjant funkcjonuje jeszcze przez godzinę, bo kula szuka mózgu. A niestety ostatnie wydarzenia zdają się jeszcze ten czas wydłużać. Przynajmniej takie osobiście odnoszę wrażenie. Będę posiłkował się dzisiaj, drodzy Państwo, portalem Krytyka Polityczna i artykułem pana Dawida Krawczyka. Mata zatrzymany za 1,5 grama to po prostu absurd. Przedstawia on całą sytuację sprzed kilku dni mniej więcej w taki sposób, że mamy Górny Mokotów, chwila przed północą, do dwóch mężczyzn podjeżdża radiowóz. Próbują uciekać, zostają zatrzymani. Jeden ma przy sobie 1,5 grama, drugi pół. I tak według ustaleń reporterów radia RMF FM miało wyglądać zatrzymanie rapera Maty. Czy stanie przed sądem, grozi mu więzienie? I dla krytyki politycznej sprawę komentuje posłanka Lewicy Beata Maciejewska oraz Agnieszka Sieniawska, prezeska Polskiej Sieci Polityki Narkotykowej. Co się okazało? Kilka dni temu przed północą Mata miał zostać zatrzymany za posiadanie Marysi. Noc spędził w policyjnej izbie. Okazało się, że Tak jak na początku artykułu było powiedziane, pan Michał M. miał przy sobie i policjanci zabezpieczyli zawrotną ilość, bo aż 1,5 grama substancji, a u drugiego 24-latka pół grama. Tak czy inaczej, drodzy Państwo, pierwszy problem, który już się pojawia, i on się pojawia w przypadku zatrzymywania osób znanych. Z jednej strony, stawiając komuś zarzuty, czyli chociażby na przykład na moim przykładzie, ja bym już nie był Rafałem Sikora, ale byłbym Rafałem S. I jakiś sens to ma, ale jeżeli popatrzymy na to szerzej, to okazuje się, mamy kolejną patologię, jeżeli chodzi o system prawny. I ta patologia ciągnie się od lat, odkąd pamiętam. Przecież była sytuacja, w której na przykład szereg dzienników rozpisywało się. Syn byłego prezydenta Lecha Wałęsy, Sławomir W. Czy mieliśmy efekt niedawno z pewną panią Beatą, oczywiście w postępowaniu Beata K., oczywiście tytuły znana piosenkarka, prawda? To i jakaż to ochrona. I to nie jest zarzut do policji, do prokuratury, czy nawet do dziennikarzy. Może czas podjąć społeczną dyskusję, na ile w takim wypadku godzimy się na sytuację sztucznego ukrywania danych, czy też o pewnych rzeczach mówimy wprost. I oczywiście kolejna patologia policji to rzucanie tematu, że grozi mu do 3 lat więzienia. Jest sławny i bogaty, więc pewnie się wywinie. Ale wsadzanie ludzi młodych do pierdla za coś takiego to absurd. Te przepisy muszą się kiedyś zmienić. Ja bym był daleki od tego, że młody i się wywinie, bo równie dobrze może być znana na przykład dziewczyna z miasteczka obok, znana z tego, że jest z nią lekko, łatwo i przyjemnie, prawda? Ale ona tyle szczęścia nie będzie miała, bo nie miała kontaktów z policją na przykład, więc mówię o czymś innym. Ja wcale nie twierdzę, że akurat nasz bohater odcinka ma znajomości, ojciec jest konstytucjonalistą, bo nie o to w tym wszystkim chodzi. Bo nagle się okazuje, że my mamy do czynienia z prawem, które, tak jak już wielokrotnie powiedziałem, wiemy, kto go tworzy. I nie mam na myśli konkretnej partii, ale mam na myśli konkretnych, nie chciałbym powiedzieć, o, jeżeli synonimem, czyli jeżeli wyraz debil jest synonimem niekompetencji, co też się pojawiało w poprzednim odcinku, to mamy bardzo niekompetentnych polityków, a przy tym prawodawców. I idąc dalej za artykułem, jest to czysty absurd, że policja w 2021 roku w centrum Europy zatrzymuje człowieka za posiadanie 1,5 grama. Aparat państwa jest zaangażowany do tego, żeby zajmować się człowiekiem, który idzie sobie ulicą i nikomu nie szkodzi. To po prostu absurd. Pamiętajmy, że przestępstwo posiadania Marysi to jest przestępstwo tylko na papierze. Nie ma ofiary, ale jest przestępstwo. I to jest komentarz pani Beaty Maciejewskiej, posłanki Lewicy, przewodniczącej Parlamentarnego Zespołu do spraw legalizacji Maryśki. I średnio w ciągu roku w podobnej sytuacji jak nasz raper Mata znajduje się w Polsce około 30 tysięcy osób. Dochodzi w nich do policyjnego zatrzymania ze względu na podejrzenie posiadania narkotyków. I to jest komentarz z kolei pani Agnieszki Sieniawskiej, prawniczki i prezeski Polskiej Sieci Polityki Narkotykowej. Więc idźmy jeszcze jeden krok dalej. To, o czym można przeczytać w artykule. Przepisy kodeksu karnego mówią, że kto wbrew przepisom ustawy posiada środki odurzające lub substancje i tak dalej, i tak dalej, podlega karze pozbawienia wolności do lat 3. Jeśli zatrzymany posiada znaczną ilość, wtedy ten wyrok może sięgać do 10 lat. I w 2011 roku przyjęte zostały pewne rozwiązania prawne, które pozwalają umorzyć postępowanie jeszcze przed wszczęciem śledztwa. Poprawka wpisana do artykułu 62a daje taką możliwość, jeżeli osoba zatrzymana posiada substancję w ilości nieznacznej przeznaczone na własny użytek.
Widziałem królika cisawego.
I teraz, drodzy Państwo, 30 tysięcy spraw, zaangażowanie całego aparatu państwa, zawalenie sądów w sytuacji, kiedy od 2011 roku, mając z tyłu głowy każdy policjant, właśnie ten artykuł 62a, nieznaczna ilość, to czy ma sens cały aparat państwa angażować? I tak w chorą sytuację, bo tego typu działania nie powinny być penalizowane. Ale jeżeli weźmiemy pod uwagę statystyki, no to tu się już wszystko zmienia. Bo efekt jest taki, że nagle pokażemy swoim przełożonym, wow, jacy to my jesteśmy skuteczni.
A po drugiej stronie okazuje się, że bardzo często opinia o policji jest taka, że policjanci nie są w stanie znaleźć kurwy w burdelu. Dlaczego? Bo angażują się w sytuacje, które w ogóle nie powinny zajmować im czasu. I czytając dalej, spodziewam się, że w tej konkretnej sprawie prokuratura skorzysta właśnie z artykułu 62a, umorzy postępowanie karne, tak powinna zrobić, bo jeżeli rzeczywiście, tak jak podają media, mówimy o posiadaniu 1,5 grama, to jest to dawka, która ewidentnie wskazuje na posiadanie na własny użytek. To kolejna sprawa, która nie powinna mieć miejsca i pokazuje absurdalność polskiego prawa narkotykowego oraz konieczność zmiany w kierunku dekryminalizacji, ponieważ w obecnym kształcie powoduje ogrom negatywnych konsekwencji, w tym niepotrzebne obciążenie organów ścigania, koszty związane z egzekwowaniem prawa, stygmatyzację. I to są słowa również pani Sieniawskiej. I drodzy Państwo, efekt jest jeden, że tak naprawdę każdy funkcjonariusz publiczny powinien się zastanowić, w jaki sposób dysponuje środkami, które idą z naszych podatków. Bo efekt jest taki, że my się śmiejemy, że jeden Sasin to ileś tam milionów, prawda? Ale to jest tylko przykład, jak można rozpieprzyć kasę i jeszcze zostać awansowany. Ale do oszczędzania pieniędzy, czasu i przede wszystkim tego czasu, który można poświęcić na rzeczywistą pomoc społeczeństwu, po to, aby eliminować prawdziwych przestępców, nie tych wyimaginowanych, to nagle się okazuje mniej. Chociaż nawet nie na dzisiejszy odcinek, dlaczego miałbym analizować. Zobaczymy, który rzecznik czy oficer prasowy policji będzie miał jaja, żeby ze mną porozmawiać. Co najmniej takie jak pani z poprzedniego odcinka, którą oczywiście pozdrawiam, bo jestem nadal pod dużym wrażeniem, że można nie zgadzać się, ale normalnie porozmawiać. Co, jak pokazują różne interwencje policji, się rzadko zdarza. W każdym razie, drodzy Państwo, wracając do artykułu. Z danych zebranych przez Krajowe Biuro Przeciwdziałania Narkomanii wynika, że prokuratorzy coraz chętniej korzystają z możliwości umorzenia sprawy. W pierwszym roku, czyli tym 2011, umorzyli 2000 postępowań, a ostatnie dane za 2019 wskazują, że decyzje o umorzeniach wydali ponad 9,5 tysiąca. I to nie jest jedyny możliwy, jak pisze autor artykułu, scenariusz, który stoi obecnie przed Matą. Może się zdarzyć, że prokurator zdecyduje się postawić akt oskarżenia i skierować sprawę do sądu. No, może być taka sytuacja, bo drodzy Państwo, trzeba sobie powiedzieć, nie każdy jest aż takim celebrytą, żeby mógł przejeżdżać pieszych na przejściu do pieszych, prawda?
I wtedy to sąd będzie decydował o skazaniu na karę grzywny, prace społeczne lub karę więzienia. No i sąd też oczywiście będzie mógł skorzystać z tego artykułu 62a lub warunkowo umorzyć postępowanie karne. Nie wyobrażam sobie, żeby finałem tej sprawy mogło być skazanie na bezwzględną karę więzienia. I to są również słowa pani Sieniawskiej. I drodzy Państwo, z jednej strony jest to prawdopodobieństwo, że surowe kary przewidziane w kodeksie, cytując dalej artykuł, za posiadanie narkotyków zostaną realnie zastosowane. I jest takie prawdopodobieństwo po prostu niewielkie. Grupa posłów, posłanek Lewicy oraz Konfederacji pracujących w ramach Parlamentarnego Zespołu do Spraw Legalizacji Marihuany uważa, że prawo powinno zostać zmienione tak, żeby kary za posiadanie na własny użytek zostały całkowicie zniesione. Tylko ja przypominam sytuację sprzed ładnych paru lat, kiedy również znana osoba zachorowała na, zdaje się, glejaka i wtedy już miało coś ruszyć. Ile lat było trzeba, żeby zrobić wszystko, jak powiedział jeden znany sędzia, musimy zrobić wszystko, żeby nie zrobić nic, żeby wszystko zostało po staremu. Oczywiście standard. Złożyliśmy projekt ustawy do laski marszałkowskiej, w którym proponujemy dekryminalizację posiadania 5 gramów suszu i 4 krzaków. O, tu się już mi pani podoba, bo jeżeli chodzi o tego typu kończynki czy szaforośle, to wtedy mielibyśmy na własny użytek, prawda? A my się musimy, drodzy Państwo, zastanowić nad jednym. O co tak naprawdę chodzi? Porządnego bimbru sobie człowiek w tym kraju nie wyprodukuje, spożywać można. Papierosy można produkować, sprzedawać, całość rozbija się o akcyzę. Powiem jedno, żyjemy w totalnych oparach absurdu, jeżeli ktoś mówi, że my w tym kraju mamy wolność. Wolność będzie, drodzy Państwo, w jednym momencie, kiedy to nie państwo będzie ingerowało w to, co chce, czy z jakich przyjemności życia roślinnych lub nie chce skorzystać, a z jakich nie. Niekoniecznie powinniśmy ingerować w ten system w taki sposób, jak jest to robione. Drodzy Państwo, to jest mniej więcej sytuacja taka, jakby kogoś, kto schodzi z tego świata i sam do tego, że tak powiem, doprowadza, no to za to jeszcze powinien mieć karę śmierci, prawda? Więc mówimy o totalnych, całkowitych absurdach i skierowaniu bardzo dużej liczby funkcjonariuszy, którzy rzeczywiście mogliby się zająć tym, aby nam się żyło lepiej. Sami do tego podchodzą, przecież dostaliśmy rozkaz, prawda? Ale już z historii wiemy, Że wykonywanie rozkazów, a prawo nie jest etyczne. W ogóle bym etyki w to nie mieszał. Przecież obozy, i to nie te wypoczynkowe, były legalne. Apartheid był legalny. Niewolnictwo było legalne, prawda? To, że coś jest legalne, nie znaczy, że jako społeczeństwo możemy to akceptować. I w drugą stronę również. Sytuacja, w której prawo z jakichś dziwnych względów, a nie chciałbym powiedzieć, że właśnie w ten sposób państwo wspiera odpowiednie działy nielegalnej gospodarki, czy konkretne osoby, ale nie widzę jakoś innego wytłumaczenia. Więc chyba mam to samo zdanie, co pani Sieniawska, że nie spodziewam się, aby zatrzymanie Maty mogło przyspieszyć proces zmiany w prawie w tym zakresie. Jest to owszem głośna sprawa, ale do skutków legislacyjnych raczej niewiele wniesie. A ja bym się zastanawiał, drodzy Państwo, i powiązał to jednak z tym, ile kosztuje w Polsce ustawa. Bo nawet o wiele większe zastrzeżenia niż do samych policjantów. Do tego, że są w stanie skierować sprawę przeciwko rodzicom, bo dziecko na kwarantannie było na własnym polu. Bo mamy 30 tysięcy osób, z tego część to są dzieciaki, bo prawdziwymi przestępcami to my się boimy nimi zająć. To kurczę, w jakim my kraju żyjemy? I to z tym pytaniem Państwa zostawiam. I oczywiście tym optymistycznym akcentem. Pozdrawiam i do zobaczenia w piątek. Piąteczek, piątunio. Trzymajcie się.